To ThOmaS, chcecie zobaczyć, co czeka nas za tymi oto drzwiami? No, muszę wam powiedzieć, że to nie są wrota do piekieł, ale zobaczcie sami, co za nimi się kryje. O, noga mu wystaje z butów. Fajny bóg. No, no. Nie, nie martwcie się, ta pani się nie rozbierze do naga.
Welcome home.
<laughs> Dla niektórych może być to szkoda.
Ready to go again?
Już tak od razu?
You don't need to ask.
Ezio zdrowy może.
One should always have the freedom to choose.
Co 15 minut.
Shh. What's that?
<sighs> Probably just training exercises.
<laughs> Ale psikus, co?
Merda! I have to find Mario and rally the troops.
My men are in the courtyard. I aim to lead them around back and flank our attackers.
Stay out of sight.
Muszę wam powiedzieć, że tu będzie niezła jatka. Tak jak mówiłem w poprzednim <laughs> odcinku, także no będzie się działo. Na pewno będzie się działo. Oj, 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 oj.
It's the Borgia!
How did we not see this?
They must have massed to the east during the night. We need to hold them off until the townspeople have escaped.
I will take care of it.
Use the cannons above the ramparts. I intend to lead a frontal assault.
Do you have it?
I am keeping it safe. The Borgia must not be allowed to breach the walls until everyone is safely away.
Mhm.
Insieme per la vittoria.
Damy radę.
Insieme. Uncle, be careful.
I will.
Mhm. My też. No i już nie mamy pieniędzy. Oła. Prrr. No. No i okej. No jak? Aha, tutaj. No łap się. Oła. Chyba tak nie miało być. Już biegnę do armatki.
Signor Auditore, thank God! We must put them back until the villagers escape.
Ta nie, ta druga. Aha, dobra.
Load the cannon.
Destroy their cannons, signore!
Mamy rozwalić te armaty wroga, tak? O, od razu trzy.
No nie dostała, nie wierzę. Tam trzy od jednego poszły, a ja jedna nie może pójść sobie stąd. Ale ich tam jest, co? Wow, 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 wow. Naprawdę ta myszka jest troszeczkę zaczuła, moim zdaniem. Ale w nas naparzają, no. Okej. Jeszcze jedna.
Nearly half the townspeople have made it out.
Dobra. Teraz może w tamtą tam zgraję.
Reload! Reload!
Strzelimy. No właśnie.
He's dead, signore!
No już, zasiadam.
Keep loading the cannon!
Ale ich tam jest, no masakra, no. Ale lipnie się tym steruje, poważnie.
Some townspeople still haven't escaped.
No dobra.
Keep going!
No nie trafiłem, no. Kurczę. Kurczę. Dobra. W tamtą może trafimy. No.
Almost all the townspeople are outside the walls.
Jeszcze 20, 15 mieszkańców. Dobra, wszyscy. No to co to tutaj jedzie w tą stronę?
You have saved them! Wait!
Aj, chciałem w to strzelić.
Soldiers are climbing the walls! Signore, forget the cannons! You must stop them!
Uuu. Musimy ich chyba pozabijać, co?
Go! I will carry on here!
Aha, tutaj po tym.
Dwa. Zaznaczyć typka i skaczemy na niego. No właśnie. Teraz wyciągamy sobie mieczyk. Ej, mieczyk miałeś wyciągnąć. Miecz jest pod trójką. Oła. No właśnie. No patrz. No leżeć, leżeć. Oj. Unik i hop. Dobra. <laughs> Bardzo mi się to podoba. Okej, to też było ładne. O, ten jest duży, to trzeba tego kopnąć najpierw, żeby go uderzyć. I teraz można go... Dopiero będzie można go zabić, jak go kopnie. O, właśnie. W ten sposób. Aha, nie możemy tam przejść. Chodź. Chodź do nas. Jestem tu park. Wow, się zamachnął. No właśnie. No właśnie i teraz zobaczcie, co się stanie.
They're breaching the gate!
Nie dość, że Ezio stracił rodzinę, to teraz straci wuja. Także, no, dosyć smutna, smutna historia. No ale cóż, takie jest życie. Jedni się rodzą, drudzy umierają.
I know you're there, Ezio! The Pope told me about you and your little group of assassins. And this!
No, jeszcze jabłko nam zabrali, super.
Give me the gun his friend fashioned for us! We've had too much bloodshed.
No i niestety Ezio nie zdąży.
I think a cleansing is in order. So consider this an invitation from my family!
To yours!
No jaka pauza długa. Chyba nie wiedział, co powiedzieć. Ale opóźnienie. No cóż. No, Ezio też dostał. Ale będzie żył. <laughs> Będzie żył. Jeszcze mu skopiemy dupę za to, co zrobił.
Basta! I can walk.
Look out!
Wcześniej nie mogłeś.
They are coming! Everyone retreat to the villa!
Gdzie uciekać?
I cannot fight like this.
Walczyć!
Stand with me!
Właśnie.
Get him!
No.
How long can you keep running, eh?
O Jezu, sorry, przepraszam cię. Nie chciałem w ciebie uderzyć. Tam jeszcze jest dwóch.
I have my order.
O, jest ich troszeczkę więcej. Ale tam ci biegną, to dobrze. Uciekli przed nami, już się przestraszyli. O, jak kamera zwariowała. Poddaj się. No poddaj się, no. Okej, gdzie teraz? Znowu mam otwarte okno, psy szczekają. To będzie chyba tak. Chyba tak damy radę to zrobić. No, aha. Aha. Czyli nie damy tego rady tak zrobić, ponieważ on nie może skakać, bo jest ranny. Musimy iść naokoło. Kurczę, grałem w to niedawno i już nie pamiętam. No właśnie. <laughs> Zobaczcie, jak zbroję stracił, ile ma teraz życia. Bardzo mało. O Jezus, siostrę mi zabiją. Pytam, oni tam biegną. Musimy ją tutaj uratować lekko. Leżeć. Nie ma zabijania mojej siostry.
Wow, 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 tamten nam siostrę zabije. No znowu mam 7 klatek niestety.
Get inside the sanctuary!
No już, już, już. Już biegnę. No i tam kolejni. No po chamsku w plecy. O tamten, co on zrobił? Widzieliście to, jak on poleciał? Wstawaj. Albo mi się wydawało, ale on chyba naprawdę poleciał. Dobra, ja nie mam ich bić. Po prostu mam biec. Wy się tym zajmijcie. A ty chodź. Aha. Pistolet. Trzeba zaznaczyć tego typka. <gasps> Kurwa. Przepraszam.
None here would suffer as
Ej no. Czemu nie może miecza wyciągnąć?
not for the Borgia.
Już, już, już nie podchodź tam do nich. Dobra. No, chciałbyś. Już biegnę. Ojej, nie tam, nie wchódź. Co ty zrobiłeś? Ej, zostaw go. <laughs> Tak, jeszcze rzucił. Brawo. Okej.
I'm badly.
I will hold them back. Stop! Wait for us!
We thought you had been killed, Ser Ezio.
Not yet.
Where does this passage lead?
To the north, outside the walls.
I am surprised it exists.
Myślę, że mogę wam to zdradzić, ale ten typek właśnie, o ten, okaże się później zdrajcą.
I must go help the troops.
Wszyscy będą myśleli, że ten Machiavelli jest zdrajcą, ale no myślę, że teraz wam nie zespoilerowałem za bardzo.
Hurry, Ezio!
Where's Mother? Is she all right?
I am here, Ezio.
Grazie a Dio.
Okej.
We could not leave without you.
The way out will be dangerous. Protect our mother.
Where is Mario? I thought he would be waiting for us.
The Borgia infantry are circling the town! Mario is dead. You must leave this place. Take Mother to Firenze. Get me a horse!
You are not coming with us. Where are you riding?
To Roma!
Go, my son. Destroy them. But remember for whom we assassins fight.
No właśnie. Co się teraz z nami stanie? Oczywiście tego dowiecie się w następnym odcinku. Teraz będę się z wami żegnał. Jeżeli chcecie śledzić na bieżąco przygody Ezio, to zasubskrybujcie mój kanał. Więc do zobaczenia i trzymajcie się.
Lucy, I can't seem to get a position on Ezio's POE.
POE? Could one of you tell me what's going on?
Chyba jeszcze nie.
Sorry, Desmond. Piece of Eden. In the Vatican, Minerva talked about other temples, that they're the key to preventing whatever terrible thing is about to happen to the Earth.
Aha.
Right.
W następnym odcinku będziemy musieli odnaleźć wejście do właśnie willi naszego wuja w czasach współczesnych. Także ja już się z wami żegnam. Obejrzyjcie sobie ten filmik do końca.
To find the temples, I'm convinced we need to get our hands on Ezio's Apple of Eden.
Trzymajcie się, na razie.
Minerva altered it somehow when she touched it.
Wait, we're at the Auditore Villa.
Yes, it's our last safe house in Italy. It turns out the Templars are watching the border.
Ezio hid the POE sometime in 1507, but when I try to access that DNA sequence, he seems to be remembering something else.
Like a memory inside a memory?
Yes, exactly. Maybe.
Exactly maybe.
I believe you experienced something similar back at Abstergo, didn't you?
Subject 15 exhibited memory within memory-like patterns, but she was pregnant. The memories of both the fetus's father and mother were competing.
Desmond's not pregnant, at least, as far as I can tell. Might just have had a big lunch.
Can you skip ahead to a later memory?
No, it doesn't work.
Well, that sounds familiar. We couldn't access Altair's later memories until Desmond had improved his synchronization.
Then it's possible something similar's occurred here. Ezio's troubled state is being transposed onto Desmond, destabilizing the memory. Either that, or Rebecca's just not a very good engineer.
Thanks, asshole.
What? I'm simply listing possible explanations. And that is amongst the most likely. Touchy.
This place isn't secure. Cell phone surveillance can see right through the walls.
Don't you mean satellite surveillance?
Are you kidding? Abstergo upgraded his cell towers ages ago. The waves go through everything above ground. They're gonna find us.
No, they aren't. Come with me.
Okej, to ja się z wami żegnam jeszcze raz. Siema i do zobaczenia w następnym odcinku.